Stała co do wartości, co więcej ona jest w płaszczyźnie kartki, a więc w płaszczyźnie prostopadłej do osi obrotu i jednocześnie ta siła jest prostopadła, czyli tak, jeszcze raz, ta siła jest prostopadła do, do tego długopisu, czy do osi obrotu i jednocześnie jest prostopadła do tego promienia, którym pokazuje odległość między nimi od osi obrotu do tego punktu przyłożenia siły. Czyli tu jest kąt prosty, to jest istotne. I tu y, słabo to jest widoczne, ale powiększymy, to będzie teraz lepiej widoczne. No skoro ta bryła się obraca wokół tej osi, to ten punkt porusza się po okręgu. Tu jest fragment tego okręgu narysowany. I cały czas ta siła, cały czas ta siła jest prostopadła do promienia, czyli jakbyśmy tu już promień mieli, by obrót nastąpił częściowo, ten punkt przyłożenia byłby w tym miejscu, to ta siła też zmieni swój kierunek, czy on będzie cały czas zmieniała swój kierunek i cały czas będzie prostopadła do, do tego promienia. Czyli też jest ważne, czyli wektor przemieszczenia, który jest zgodny z prędkością, która też jest zgodna z tą siłą, wektor przemieszczenia delta R będzie zawsze zgodny z tą siłą. No bo ta siła będzie prostopadła do promienia, a wektor prędkości w ruchu po okręgu jest też prostopadły do promienia i wektor przemieszczenia jest zgodny z wektorem prędkości. Czyli wszystkie te wektory siły F, prędkości i przemieszczenia będą cały czas ze sobą zgodne, czy tworzyły kąt zero stopni. To jest istotne. No i tu y, zapiszmy, zapiszmy, no właściwie tą, do notatki jeszcze potrzebujemy to, co zapisałem, czyli załóżmy, że ciało obraca się, to już powiedziałem wcześniej, załóżmy, że ciało obraca się wokół ustalonej osi obrotu pod wpływem siły F leżącej w płaszczyźnie, w płaszczyźnie prostopadłej do osi obrotu i prostopadłej do promienia łączącego oś obrotu z punktem przyłożenia siły. No i jeszcze tu jest to założenie, to, to też już uczyniliśmy wcześniej, ale to zapiszmy. Załóżmy, że moment siły jest skierowany w taką stronę, że powoduje przyspieszenie obrotu bryły. No, w, ja już to, w którym momencie ja to już założyłem? Powiedziałem, że, że to ciało obraca się w tę, w tą, w tą stronę, tak? Czyli ta siła powoduje przyspieszanie obrotu, bo gdyby to ciało się w danym momencie na początku obracało w drugą stronę i taka siła by zadziałała, to ona by hamowała obrót tego ciała. Więc, więc tak trochę mądrzej tu jest to powiedziane, że, że moment siły jest, bo to moment siły decyduje, nie sama siła, ale moment siły decyduje o ruchu obrotowym, o obrocie ciała, że stwierdzenie, że właśnie, że moment siły powoduje obrót ciała, no to jest tylko stwierdzenie właśnie, że, że, Znaczy, że ten moment, inaczej, że moment siły jest skierowany, jest równoległy do osi obrotu, to znaczy, że ta siła jest prostopadła do, do osi obrotu i powoduje właśnie obrót. A jeszcze założyliśmy, że, że ta siła powoduje przyspieszanie, tak? Czyli jeszcze jest wybrany specyficzny zwrot tego momentu, momentu siły. Znaczy tu nie wnikamy w ten, znaczy ten zwrot nam tu nie, do niczego nie jest potrzebny, tylko ważne, że ta siła jest skierowana w taką stronę, żeby powodowała przyspieszanie obrotu, a nie zwalnianie. Bo gdyby obrót był w drugą stronę, a siła działa tak jak teraz, to by zwalniała ruch obrotowy. No i właśnie. I teraz przeanalizujemy, co dalej się dzieje. I teraz wybierzmy właśnie bardzo krótki czas obrotu tego ciała. Że to ciało w, w momencie rozpoczęcia obserwacji miało jakąś prędkość kątową w tego ruchu obrotowego i w czasie naszej obserwacji, bardzo krótkim czasie, ta prędkość kątowa się oczywiście zwiększyła. Tak więc tu w bardzo krótkim czasie możemy przyjąć, że wartość prędkości liniowej punktu przyłożenia siły, no właśnie, czyli wartość prędkości tej V, czy liniowej tego punktu, nawet gdyby ona się nie zmieniała jednostajnie, to możemy, jeżeli wybierzemy bardzo krótki czas, to tak jak na tym wykresie poprzednim, o, jakby, gdyby nawet ta prędkość rosła jakoś tak w, w sposób taki nieliniowy, na przykład taki, to jak bardzo krótki czas wybierzemy, to da się przybliżyć ten ruch do ruchu jednostajnie przyspieszonego. O, i to było to, po to było potrzebne mi y, przede wszystkim te, ta pierwsza część lekcji, czyli, czyli nawet gdyby, nawet gdyby ten punkt y, nie poruszał się ruchem jednostajnym, jednostajnie przyspieszonym, przepraszam, to jak odpowiednio wiemy, że ten punkt przyspiesza, czy zwiększa swoją wartość prędkości, to jakbyśmy odpowiednio krótki cza- odstęp czasu, w, w którym obserwujemy, przyjęli, to wtedy byłoby coraz trudniej odróżnić to przyspieszanie od przyspieszania jednostajnego. Więc my założymy, że ten czas jest tak krótki, że, że właśnie jest bardzo trudno odróżnić ruch tego, ruch tego punktu od ruchu jednostajnie przyspieszonego. I to doczytajmy dalej. W bardzo krótkim czasie można przyjąć, że wartość prędkości liniowej punktu przyłożenia siły rośnie jednostajnie. No i wtedy my wyprowadziliśmy wzór na drogę przebytą przez punkt poruszający się ruchem jednostajnie przyspieszonym. No właśnie z tego wzoru, który wcześniej właśnie już wyprowadziliśmy, czyli to już było zapisane tam wcześniej, cofnięcie i zobaczycie jeszcze raz to, czyli ta droga przebyta to będzie prędkość średnia razy czas, a prędkość średnia w ruchu jednostajnie przyspieszony to jest znaczy średnia arytmetyczna prędkości wtedy akurat w tym przypadku, czy sumujemy prędkość początkową i końcową, dzielimy przez dwa i mnożymy przez czas, tą prędkość średnią mamy przebytą drogę. No i właśnie, i teraz ze względu na to, że wartość siły się nie zmienia, nie zmienia, tak załóżmy na razie, że ta siła się nie zmienia, i tworzy ona z wektorem przemieszczenia delta R. Długo nie rysowałem, żeby nie już nie, ale już powiedziałem, że wektor siły, wektor prędkości liniowej i wektor przemieszczenia, te wszystkie wektory są tak skierowane jak ta siła, prostopadle do promienia. Więc idziemy dalej. Ze względu na to, że wartość siły się nie zmienia i tworzy ona z wektorem przemieszczenia delta R kąt zero stopni, to praca tej siły w czasie delta t. No i teraz tu przypomniałem po prostu wzór na pracę, który już znacie, czyli praca, tak, bo tak ją definiowaliśmy zresztą tą pracę. Praca to jest wartość siły razy długość przemieszczenia, to u nas ta długość przemieszczenia będzie równa przebytej drodze, razy kosinus kąta między siłą i przemieszczeniem. Ale to właśnie jest komentarz. Po co były te założenia tu, tu wcześniej? Bo ten wzór nie zawsze można stosować. Właściwie kiedy go można stosować? Tylko wtedy, gdy siła jest stała co do wartości i że kąt między siłą i przemieszczeniem się nie zmienia. Czyli że siła ma stałą wartość i kąt między siłą i przemieszczeniem nie ulega zmianie. U nas ten kąt jest równy zero stopni, więc kosinus zero stopni to jest jeden. Wystarczy więc pomnożyć wartość tej stałej siły razy, razy drogę przebytą. A droga przebyta w tym ruchu jednostajnie przyspieszonym to będzie yy, średnia prędkość razy czas, czyli ten wzór, który mamy tu wyżej. Czyli już dwukrotnie tą średnią prędkość wykorzystaliśmy. O. I yy, ponieważ yy, za chwileczkę będzie nam potrzeba, wyrazimy zmianę energii kinetycznej ruchu obrotowego poprzez prędkość kątową, więc tu wygodniej jest w ogóle w ruchu obrotowym wygodniej jest posługiwać się prędkością kątową, bo ona dla wszystkich punktów tego ciała jest taka sama. Więc y, przypomnijmy sobie związek, y, związek między w ruchu po okręgu między prędkością liniową a prędkością kątową i ponieważ nasz punkt, nasz punkt ten porusza się ruchem po okręgu, to możemy tą prędkość jego, która tu rośnie u nas wzdłuż tego toru, tak, rośnie, u nas liniowo rośnie, czyli jednostajnie, jest to ruch jednostajnie przyspieszony, że można tą prędkość naszą wyrazić właśnie z tego wzoru, gdzie Ta wielkość jest taka sama dla każdego punktu tego ciała w danym momencie. Dla każdego punktu tego ciała obracającego się wokół tej osi obrotu prędkość kątowa jest taka sama, a prędkości liniowe są tym większe, im dalej punkt dany leży od osi obrotu. Gdybyśmy tu mieli punkt w połowie tego odcinka R, to prędkość liniowa tego punktu byłaby dwa razy mniejsza niż tego, tego punktu. Czyli dwa razy dalej od osi obrotu, dwa razy większa prędkość liniowa jest. A prędkość kątowa w danym momencie każdego tego punktu jest taka sama. U nas y, y, prędkość kątowa tych poszczególnych punktów jest, mówię, taka sama w danym momencie, ale w czasie ona będzie rosła. Jednostajnie do tego. W tym króciutkim czasie, w którym obserwujemy to. W takim razie y, możemy obliczyć prędko-, wyrazić prędkość początkową, końcową i początkową przez właśnie promień. Tu odległość tego punktu w czasie obrotu się nie zmienia, więc to R będzie bez indeksu, bo się nie zmieni, czyli odległość tego punktu od osi obrotu nie ulega zmianie w czasie obrotu tego ciała, więc R będzie bez indeksu i będzie takie samo, a prędkość kątowa będzie się tu zmieniała, tu będzie V K, tu będzie V B, V K, znaczy omega K, przepraszam, V K, omega K, V P, to będzie omega P. No i do tego wzoru naszego, o tu, w miejsce V K i V P wstawimy teraz te dwa wyrażenia. No to, to wzór powtórzyłem. I w miejsce V K wstawiamy omega K razy R, w miejsce V P omega P razy R. I tylko reszta to matematyka. Tu widzimy R jest, odległość tego punktu jest na początku i na końcu taka sama od osi obrotu, więc R jest to samo. Wyłączamy przed nawias, przed nawias. Tu można to F i delta T nad, na tej, nad tą kreską, na, nad kreską umieścić, bo to jest, F to jest to samo co F przez jeden, delta T to jest to samo co delta T przez jeden. Mamy już obliczoną tą pracę. Wszystko tu jest dodatnie, tu jest suma, więc to jest dodatnie, bo jest wartość siły, to jest długość promienia, to jest czas, to zawsze dodatni, dwójka dodatnia, obie te prędkości kątowe są dodatnie, więc są jeszcze dodawane, więc na pewno jest ta praca dodatnia. No czyli, a wykonać dodatnią pracę to jest stracić energię, czyli to jest F, to jest ta siła zewnętrzna, która powoduje ten obrót, więc siła zewnętrzna F wykonała dodatnią pracę, więc układ wykonujący pracę, ten układ zewnętrzny, stracił energię równą wykonanej pracy. No i teraz energia nie ginie, energia nie ginie, więc musimy gdzieś tą energię, którą jeden układ stracił, ten wykonujący pracę, No, to inny układ musiał tą energię przyjąć. I teraz musimy tą energię znaleźć, gdzie ona nam się ujawniła. No a ujawniła się w tym, że teraz to ciało obraca się z większą prędkością kątową, a im większa prędkość kątowa w ruchu obrotowym, tym większa energia kinetyczna ruchu obrotowego. No w takim razie przejdźmy teraz do tego. O. W takim razie stwierdzamy, że ta energia, którą stracił układ zewnętrzny, czy ta praca wykonana, musi się ujawnić w formie zwiększenia energii kinetycznej ruchu obrotowego, czyli, czyli będzie ta praca równa zmianie energii kinetycznej ruchu obrotowego. No a energia, yy, znaczy zmiana energii kinetycznej to jest energia kinetyczna końcowa minus początkowa. Wzór na energię kinetyczną ruchu obrotowego to już jest, yy, wyprowadziliśmy na ostatniej lekcji, to jest moment bezwładności razy prędkość kątowa do kwadratu przez dwa. Znaczy to jest wzór bardzo podobny do wzoru na energię kinetyczną ruchu postępowego, bo tylko tam zamiast I było M, to też masa bezwładności, znaczy miara bezwładności, a zamiast prędkości kątowej była prędkość liniowa, czyli tam było M V kwadrat przez dwa. Tu, tu była miara bezwładności w ruchu postępowym, a tu była prędkość liniowa. A teraz jest tu I, czyli moment bezwładności, czy mówi o bezwładności w ruchu obrotowym, czyli jest miarą bezwładności w ruchu obrotowym, a omega jest, mierzy, znaczy odpowiada za miarę prędkości w ruchu obrotowym, tak? I teraz widzimy, że no, moment bezwładności się nie zmienił względem tej danej osi naszej, więc można to I wyłączyć przed nawias. nawias. W nawiasie uzyskamy różnicę, znaczy kwadratów w tych prędkości V, omega K, omega P, ale jak mamy różnicę kwadratów, to możemy zapisać ze wzoru skróconego mnożenia, że to jest inaczej różnica razy suma, tak? Czyli inaczej jak różnica razy suma to jest ten pierwszy wyraz do kwadratu minus drugi wyraz do kwadratu. To znany bardzo wzór. No i teraz w takim razie po, do lewej strony wstawmy, moment, moment, zamiast tego W wstawmy ten końcowy, końcowy wzór, który tu mamy na tą pracę. Oto jest praca W, równa się temu, oto po lewej stronie się pojawi wszystko. No i właśnie to mamy po lewej stronie. Zamiast W jest właśnie to. No i zamiast zmiany energii kinetycznej ten wzór końcowy ten mamy, tak? No to wstawiliśmy.
No i widzimy, że tu jest dwa i tu jest dwa, to jakbyśmy pomnożyli przez dwa obie strony, to ta dwójka by się skróciła. I też zauważamy, że to jest V K plus V P i tu też jest V K plus, znaczy, przepraszam, omega K plus omega P, tu jest omega K plus omega P również. Tak jakbyśmy podzielili jeszcze obie strony przez właśnie te, ten taki nawias, to ten nawias by się skrócił z tym nawiasem i zostałoby tylko to, co jest tu. I troszkę tylko zmienimy formę tego wzoru. To R napiszę na początku, nie ma to znaczenia, ale ułatwi nam to